Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z kolejnym odcinkiem z Call of Duty Modern Warfare Multiplayer. Wyjątkowo, sezon trzeci już wjechał, na kanale pojawiło się omówienie, natomiast stwierdziłem, że skoro ma być dzisiaj multiplayer, to będzie multiplayer, troszeczkę spóźniony, bo nagrywam to 17:10, więc myślę, że do 18:30 powinienem się wyrobić. Ale co wam chcę pokazać? Pokazać wam chcę dzisiaj Call of Duty League. To są gry na zasadzie właśnie, na której odbywają się turnieje, więc jest parę rzeczy zablokowanych, między innymi claymory, rakietnice, niektóre karabiny. Znaczy nie wiem, czy to dokładnie tutaj na tym ligu jest zablokowane. W każdym razie wiem, że na turniejach są niektóre karabiny, na przykład FAMAS zablokowany, wszystkie shotguny, wszystkie LKM-y. Co więcej, właśnie te wszystkie claymory, miny przeciwpancerne, nie można broni opierać o przeszkody. Czy coś jeszcze? Chyba tyle, jeżeli się nie mylę. Mi też się tutaj ścięło, także wybaczcie, ale to akurat sam Modern Warfare. Zobaczymy, czy w ogóle gra będzie działała, czy mnie nie będzie wyrzucało na początku tego trzeciego sezonu, bo jak grałem sobie solówki na Warzone, to dokładnie tak było. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, to przede wszystkim cię gorąco witam. Zapraszam do suba, zapraszam do lajka, zapraszam do komentarzy. Zapraszam również na Facebooka i Discorda. Na Discordzie sobie gramy w Warzone'a, wszyscy razem, ewentualnie w multiplayera, ale też w inne gry. Jeżeli masz na to ochotę, to oczywiście możesz sobie spokojnie znaleźć kogoś do innej gry także. Także, czy ja na pewno dobrze włączyłem? Nie, włączyłem sztab hardcore. Tak? No tak wygląda, jakby to był hardcore. To czekajcie, to opuszczę grę, bo to chyba włączyłem nie to, co chciałem, bo nie wybrałem tam tego filtra. Prawda? Prawda, nie wybrałem filtra. Dokładnie tak. To jeszcze raz. Będą aktywne twoje zestawy uzbrojenia z meczów niestandardowych zostaną odpowiednio zaktualizowane, aby zastąpić wszelkie przedmioty niedozwolone. To mi pozmienia wszystkie zestawy. To ja w sumie, dobra, no trudno, sobie pozmieniam. Zobaczmy, czy coś się zmieniło na moje... Oj, oj, oj. Aha, bo to z tego zmieniło. Dobra, to nie jest tak źle. Bo to są jeszcze zestawy z takich gier nieprywatnych, no tak, prywatnych, na prywatnych serwerach. Także tak to wygląda. To dobrze, bo myślałem, że mi pozmienia wszystkie te moje zestawy na czym? Na Warzone i będę musiał to wszystko od nowa ustawiać, ale to dobrze, że nie zmieniło. Znajdź i zniszcz na zasadach turniejowych. To tak troszeczkę w sumie fajnie. Tylko że kurde, nie mam jeszcze nic ustawionego. Dajcie mi chwilę. Chropowata owijka, kolba łamana, atut szybkie dłonie, sprawne dłonie, wybaczcie. Desert Eagle, jakbym mógł, fantastycznie mogę. Obserwator duch, tutaj Semtex, o właśnie. Jak widzicie, jest dużo granatów zablokowanych i tak dalej. Nie wiem, czy mi przestawiło wszystko, chyba mi nie dało wszystkiego.
Ale no cóż, tak bywa, więc zobaczmy, jak to wygląda. Nie mogę oprzeć broni. Mimo że klikam przycisk. Gdzie jest w ogóle nasz teammate? Nasz teammate jest na B. Jeden nam został? Nie, jeszcze dwóch powinno być. No ale dobra, to przeszliśmy się na B. Widzę, że kolega jest na A. Kolega tutaj go zabił na tych schodkach, jak sobie szedł. Więc można się tak skampić elegancko.
Oh, he's behind the truck on B.
O, fajnie, że słyszę, co on powiedział. W sumie dobrze, dobrze mi posłużyło. No niestety to trochę tak wygląda na tym trybie znajdź i zniszcz. Takie kampienie się trochę robi z tego. Aj, cholera. Nie wiem, czemu go nie ogłuszyło. Nie trafiłem, czy co? Ale dobrze, że nasz teammate dobiegł.
How the fuck's he not dead, like?
Nie. How the fuck he's not dead? Dobra, przyciszmy sobie typiarzy. No nie wiem, nie zginął po prostu. Tak bywa. Także kurde, ciekawe, ciekawe. Powiem wam szczerze, że nie gram na tym trybie z tego względu, że nie jest to hardcore. Ale jest to na pewno fajna sprawa, że zostało to wprowadzone. Mi to się podoba. Patrzmy za naszą bombką. Myślę, że to dobry sposób na grę, żeby jednak bombkę ubezpieczać, a nie lecieć na przykład na B, jak nasi sojusznicy, chyba że są teamem jakimś na Discordzie. Tak może być. Nie mówię, że nie. Ja już wiem chyba, co chcę poprawić w tym zestawie swoim. A mianowicie kontrolę odrzutu jeszcze. Jeden będzie nasz typiarz. No dokładnie. Okej, spoko. No elegancko w każdym razie, elegancko. Nie mogę zmienić teraz, szkoda. Bo chciałbym dodać tą kontrolę odrzutu zamiast szybszego przeładowania. Jeszcze nie mogę zmienić, spoko.
I played you. Oh, how he's.
Kolejny lubi, kolejny pan sobie gada, nie ma problemu. Usuńmy to i pod lufą dajmy sobie operatora, elegancko. Pamiętajcie, operatora, nie rangera, już to tłumaczyłem. A i nie załączyło mi jeszcze tej. A jak wybiorę jeszcze raz? O, chyba teraz dało, tylko nie trzyma za to. To ciekawe, tak, jest ten chwyt, ale nie trzyma za niego. To dobrze, to się ceni generalnie. Że dodatki do niektórych broni niby działają, a tak de facto nie są używane. A na B chyba są, tak mi się wydaje. O, tylko jeden przeciwnik został już. W ogóle trzech mamy tylko przeciwników na pięciu. Więc generalnie nie fajnie. To taka nierówna gra się nam trafiła. O, już jest czterech. To dobrze, to fajnie by było, gdyby zostało porówno. Nie, już jest trzech. No cóż, tak bywa. Chcę po prostu wam zaprezentować, jak to wygląda mniej więcej. A ja jednak tylko hardcora i co? I strzelaninę gram. Strzelanina jest kozacka. Strzelanina to Bóg, to życie.
Znowu jest nas czwórka, znaczy po czterech. Kolega z nożem sobie pobiegł na A, na B, przepraszam najmocniej z bombą, więc sobie biegnijmy za nim. Kolega sprintuje ewidentnie. Drugi kolega z nożem, no okej. Ja rozumiem, że to nowa meta na zabijanie wszystkich z nożem. O, granat. Spoko. Tu, o, tu jest na schodach. Ja myślałem, że już nikogo nie było w tym domku. A, ja byłem pewien, że on go zabił, bo widziałem trupa po lewej. Okej. A to, żem się wpierniczył bez sensu. Na pewnie daszku siedzi? Nie, nie siedzi na daszku. Albo go już zabił tamten. Ten kolega już go zabił pewnie. Zuzi sobie biega, proszę bardzo. Z celownikiem monokl. No okej. Jezu, ludzie, please. Please, mikrofon, ogar. Przepraszam za nich, jakby nie mam na to wpływu. Znaczy chyba się da wyłączyć dźwięk, znaczy na pewno da się wyłączyć dźwięk z gry, tylko akurat pod tym samym klawiszem mam zatrzymanie nagrywania w OBS-ie. Więc tego nie zrobię w tym momencie. Wolę po prostu wyciszyć. Ale znowu wyszedł jeden, potem przyszedł następny, także strasznie nierówna ta gra się zrobiła. Wygrywamy ostro. U nich już jeden w ogóle typ nie żyje, nie wybrał pewnie jeszcze broni, zanim runda się zaczęła. Ale doszedł następny, okej. Tak też może być. No już teraz oni mają piątkę z kolei. No już nie. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Nie wiem, czy nade mną nie był. Dobra. A drugi jest nade mną, okej. Przejdźmy tędy. Sprawdźmy, czy tutaj nikogo nie widać. Nie widać. Tak, no jest nade mną ewidentnie. Albo tutaj. No właśnie, twardziela to ja powinienem mieć akurat na turniejowym jako atut główny, który się odpala od razu na grze, a nie obserwatora. Bo zmieniłem to na poprzednim zestawie, no ale oczywiście nie wiedziałem, że będzie dobierało inne zestawy. No ale cóż, tak bywa.
No cóż. Tak to jest na znajdź i zniszcz, że ten, kto broni, to niestety jest niejako zmuszony do kampienia. Ja, jak widzicie, i tak się do tego nie stosuję, i tak biegam generalnie, mimo że gdzieś tam w pierwszej rundzie pokampiłem, to i tak staram się biegać po tych mapach. Nawet jeżeli mam bronić. Wiecie, zabity przeciwnik to zawsze jednego przeciwnika mniej do ataku, więc moja taktyka jest słuszna. Nie chcę słyszeć ani słowa sprzeciwu w ogóle, więc proszę mi nie pisać w komentarzach dozo, ty bambusie, bo się nie będę słuchał. A to ciekawe w sumie, że z nożem szybciej biegają, to trochę tak CS-em zaśmierdziało. Aha, dobra. A i drzwi były zamknięte. No to pięknie, to ogłuszyłem sobie swojego. Cześć kolego, czemu stoisz tak? To ogłuszyłem w ogóle swojego typa. Rzuciłem w zamknięte drzwi. Nice, tego nie zauważyłem w ogóle. Fajnie, że bombę ci tam ustawili pod paką, a ty kampisz w domku. To świetnie, że tak grasz. Nie ma problemu żadnego. No dobrze, no wygraliśmy. No, powiedzmy, że się udało, ale no nie jestem do końca zadowolony z tej gry. Ale to pewnie dlatego, tak jak mówię, przegadam. To jest problem mój generalnie. No dobra, to możemy przejść na strzelaninę. Wydaje mi się, że to jest spoko pomysł, bo strzelanina jest kozacka, strzelanina to Bóg, strzelanina to życie. A w następnym odcinku pokażę wam, na czym polega tryb realizmu. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, to zapraszam na następny odcinek. Natomiast teraz możemy sobie pyknąć ze 3 strzelaniny. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. No i dobra, i mamy mapkę Hill. Jest to moja znienawidzona mapka, jeżeli chodzi o strzelaniny. Jesteśmy jeszcze sami w drużynie, to też się ceni. Dlaczego znienawidzona? Ano dlatego, że tu się strzela właściwie w tagi, a nie w przeciwników. Co wy robicie? No widzicie? To jest właśnie mapka Hill. I strzelanie po tagach, a nie po przeciwnikach, bo wszystkie krzaki zasłaniają po prostu całych przeciwników. Dlatego jest to moim zdaniem jedna ze słabszych mapek na właśnie strzelaninę. No ale cóż można zrobić? Cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz? W ogóle oni też są pierwszy raz w tej grze, w sensie w tej rundzie, bo też ich pierwszy raz zginęli, nie mają żadnego killa. Jakoś dziwnie strasznie wyszło. Tu jest kolega, ale mam tylko dymny, więc no, strzeliłem przecież, halo. A na dwóch to taka gra właśnie. O, kolega ma nowego operatora, bo ja wam nie pokazałem, jak on wygląda bez nogi. Bo ten operator jest z kampanii z tego Modern Warfare'a i on tam się poświęcił, żeby tam jedną fabrykę sobie wysadzili. I generalnie no, tendencja była taka, że on raczej nie przeżył, ale tu widzimy, że jednak przeżył. Arecia! Arecia! Drugi wyszedł. Nie ma problemu. No, fantastycznie.
No czasami takie gry się trafiają niestety. Striker, dzień dobry panie Ump. Boże, jak ja kochałem tę broń w Modern Warfare 2, to była moja ulubiona broń. W dwójce i w trójce. Wtedy też było MP5, ale wtedy umpem to po prostu kosiłem tak, że szok. Uwielbiałem tę broń. Tutaj niestety ją troszkę mniej lubię. Tutaj jednak na hardkorze moim zdaniem MP5 jest mocniejsza. No dobrze, mamy dużo szans jeszcze do wygrania. Jest tylko 2 do 3, więc może damy radę. O, ogłuszający mam, to sobie rzucę akurat wtedy, kiedy typ na mnie wychyli. Zawsze tak się dzieje. Dlaczego tak się dzieje? Nie mam pojęcia. Ej, autentycznie, za każdym razem jak rzucam granat, to zawsze po prostu w tym samym momencie wychodzi na mnie przeciwnik. Dlatego nie lubię używać granatów. I nie wiem, wiem, że to głupie, ale no... Granaty generalnie są przydatne, nie? Fajnie, fajnie jest ich używać w takich istotnych sytuacjach, żeby jednak tego przeciwnika dojechać, ale no u mnie to wygląda właśnie w ten sposób, że ja zwykle rzucam dwaj, dwaj ruskie suka, bliat.
Dawaj.
No. Ale la rozo. No, to tak można pogadać sobie z typkami. To jest śmieszne akurat. To jest bardzo śmieszne. Szanuję. No dobrze, mamy 600 obrażeń. Nasz kolega tutaj za bardzo nie potrafi się odnaleźć w tej strzelaninie, ale to się zdarza. Ja też często, gęsto mam tak, że... O, jaki mamy magazyn? Nie, dobra, to oprzyj. Ja myślałem, że już mi wyskoczył komunikat o przeładowaniu. A to tylko oprzyj. Okej, sorry. Już chciałem przeładowywać. Tak się zdziwiłem, nie? PKM i przeładowanie po 25 pociskach? Co jest? Spojrzałem na pociski 74. Okej. Zwracam honor. Snajpera. To muszę zrobić więcej miejsca na myszkę, żeby tutaj jakieś flickshoty może poszły. A nie, bo oni będą kampić, no przecież. No i dupa. Sprytniejszy jestem. Dobra, dobra. Ja, że go nie trafiłem tam którymś razem, to się zdziwiłem. Po prawej był jeszcze, okej. No nic, snajperem urodzonym nie jestem, tym bardziej takim, znaczy bardziej chyba właśnie takim szybszym. Bardziej mi idzie to takie szybsze celowanie, mimo że tutaj wam tego nie pokazałem, to jednak to mi lepiej wychodzi, aniżeli takie kampienie na 200 metrów i próba ustrzelenia kogoś z większego dystansu.
Ale to tak jak widzicie, to wcale nie jest dla mnie zasada, że jak idę na blisko ze snajperką, to będzie lepiej. Jest troszeczkę lepiej, może w ten sposób. Po lewej go widziałem, tak mi się wydawało. No nie, no halo, strzeliłem przecież. Słyszeliście na pewno. On to nawet nie zobaczył tego pocisku, prawda? A, serwer nawet nie zarejestrował. Ja pierniczę. Ale wstyd. No, trochę szkoda, no ale dobra, 5 na 5 będzie pewnie. Chyba że kolega tutaj ugra na dwóch. Jednego to już zabił wcześniej. Ugrał, proszę bardzo, jak ładnie. Brawo. Oklaski. Proszę napisać w komentarzach. Brawo, kolego Fabulous Fred. Dałeś radę. Czoko, czoko. Oui, oui, très bien, très bien. A kolejna strzelanina na mapie Shipment. Jeżeli ktoś grał w pierwszego koda, to na pewno mapę kojarzy. Oczywiście ta mapa wróciła do tego Call of Duty. Była nawet na moim kanale, już się znalazła w postaci mema. No, to wiecie, na czym ta mapa polega. Generalnie, jeżeli chcecie odblokować broń szybko, znaczy jakieś dodatki, czy ją zlevelować, to właśnie na tej mapie. To właśnie na tej mapie się to robi. No tutaj się po prostu opiera broń o beczkę i ma się wszystko w dupie, że się tak wyrażę. Kolega sobie uciekł. Ale heada zerwał. Aż mi się przykro zrobiło. Okej. Gdzie jest ten ostatni? Chyba na górze tam siedzi w jednym z kontenerów, bo tak, tam się da wejść. Tylko że ja jestem na hita, a on raczej nie jest. I to jest problem. Dobra, teraz już jest. O Jezu, serio. Myślałem, że będzie siedział trochę dłużej w tym kontenerze. I się nie śpieszyłem z celowaniem. No to nieźle. To pięknie wyszło, Dozo. To pięknie. To się popisałeś. O, halo, chodź tu. Ha, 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 jest! Pięknie! O to chodzi. Piękny nożyk w główkę. I wziął. Pyk. Pięknie. Brawo, Dozo. PogChamp. Brawo. Ale to wyszło. Ale to wyszło. Ale to wyszło. Ho, ho, ho. Kto by się tego spodziewał, że Dozo coś takiego zrobi, co nie? Dzień dobry. O, na plecach mi siedział. To nieźle. No to fajnie, że przebiegł przez mojego sojusznika i spoko, nie ma problemu żadnego. No nie, halo, co ty robisz, kolego? Co to miało być? Co to za cel?
No dobrze. Sprawdźmy, jak to wyjdzie w tej rundzie. Dobra, jednego udało mu się zabić, spoko. Dobra. Nawet nieźle. Stewie, proszę tam nie masakrować swojej klawiatury. Ale jestem dumny z tego noża, no. A to było piękne. O mój Boziu. O moja złota Boziu. Aha, tam se kampi oczywiście. Tego się nie spodziewałeś? A jednak się spodziewał? Pewnie mnie zobaczył gdzieś tam albo usłyszał. Ale ugrał nasz kolega, który wcześniej nie potrafił celować. Tutaj proszę pięknie, jak rozwalił ich. No elegancko. Jeszcze dwa pociski z biodra weszły. Na farciku. Nie no, pięknie, pięknie. Nie, naprawdę bardzo lubię te strzelaniny i nawet na takiej mapie jak Shipment. Znaczy Shipment to w ogóle jest stworzony... Ajajajajaj. Do tego stworzony, więc...
Boah, ich bin das so leid.
Gdzieś tu znowu kampi, prawda? Jestem wręcz pewien, że on tutaj będzie dokładnie. Aj. Dlatego nie lubię LKM-ów. No, jak się przestanie celować, to już potem nie da się wrócić do walki, bo zanim przyceluję, to pół godziny mija. Kusza. Z celownikiem. No dobrze. No dobrze, sprawdźmy to. O nie, halo, tu jesteś. Dobra. O nie, halo, nie mogłem się ruszyć dalej, bo byłem zablokowany przy leżeniu. Dlaczego? No nie. Go zabił na spokojnie. Ruszałem myszką w lewo, ale nie mogłem przycelować, bo mnie nogi blokowało ten kontener. Ja w ogóle myślałem na początku, że tam mój sojusznik wleciał. I tak strzeliłem i się dziwię, że nie zabiłem typa. To znaczy to swoją drogą, że nie zabiłem, bo nie trafiłem. Ale byłem przekonany, że to sojusznik. A tu patrzę, to dwóch typów biega. Sponią. No widzicie, jak ta kusza wolno lata. Zapomniałem, że jeszcze termit z tego bełta wylatuje. Nie z każdego, to jest modyfikacja oczywiście do kuszy, ale no i tak. No nie przepadam za kuszą, bo te bełty tak wolno latają, ja nie wiem, kto to wymyślił, że te bełty tak wolno latają, one, że w ogóle w powietrzu się utrzymują, to jest nieźle. MP5 coś dla mnie, ale oczywiście się wyglebie, bo przeciwnik wszedł za pół sekundy za późno. Kolega ma jakąś padaczkę, jak zabije przeciwnika. Dobry jest ten Stewie, trzeba mu przyznać.
Einfach noch mehr Dropshotten.
Oui, oui, très bien, très bien.
Damit man es auch immer bei
6 na 7, to nie są dobre staty. Na strzelaninie. No nie, no co jest? Skąd wiedziałeś? Halo? Co za typ? Koleś na jakichś dragach musi lecieć, bo ma taki czas reakcji, że szok. Bardzo dobry gracz, bardzo dobry gracz, nic nie mówię. Szkoda, że nie ma strzelaniny hardcore, to by było spoko. Wszystko mogłoby być w hardkorze. Swoją drogą Warzone ma być w realizmie, nie w hardkorze. Znaczy w hardkorze chyba też, ale gdzieś tam pewnie w przyszłości to wprowadzą, gdzieś tam za 2 tygodnie. Jestem ciekawy, jestem chętny do przetestowania. O, ugraj to! Pięknie, to mamy jeszcze jedną rundę, no dobra. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Wyrównany meczek. Na początku tego mojego teammate'a się trochę bałem, że on nie będzie dawał rady, bo przez dwie rundy zrobił 170 obrażeń.
Mehr Dropshotten, mehr Dropshotten, scheiß Franzosen, Alter.
Ale teraz to mnie nadgonił wręcz, więc... No jeszcze po tej akcji, gdzie nie mógł w ogóle trafić typa. No tak, skąd? Gdzieś też mogę z Prefire'em wychodzić, nie ma problemu. Okej, zabili się nawzajem, ja mam więcej hapsa. Dobra, myślałem, że heada od razu dostanie, ale najwidoczniej nie chciał dostać heada, więc nie dostał. Najważniejsze w życiu jest to, czego się chce. Pamiętajcie o tym. No nic, no to takim pozytywnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie o subie, pamiętajcie o srapce w górze, komentarzu, odwiedzeniu Facebooka i Discorda. I mam nadzieję do usłyszenia na następnych filmach na kanale. Dzięki wielkie i dozo!